Bez zmiany rezultatu na boisku numer 1. Ale teraz kapitalne trafienie! Osa nie stracił futbolówki indywidualnie. Proszę bardzo, popatrzmy na tą akcję. Oskar Pióro!
Główka i teraz, tak, tak, tak!
Zniszczenia, że tak powiem, dzbanów w tym spotkaniu, ale teraz piękna bramka!
Bliżej linii do niego piłka, Krzyżanek. Popatrzmy, mamy szansę i mamy bramkę! Ale gdzieś pochowani jego koledzy. Przejął to wszystko Danecki. Uderzenie, no i mamy bramkę, ależ wpakował to Maciej Donecki.
Grać CPN United i faktycznie musiał egzekwować piłkę w aut Sobczak, ale teraz dobre rozegranie i mamy 2-2.
0-8 z tego kryzysu, teraz świetna interwencja Wilczkowskiego, czy będzie jeszcze dobitka? Tak jest!
Sobczak, no i mamy bramkę!
Chciał rozwijać swoją akcję teraz Sarafiński, mamy 2-0. Wyjścia z drugiego miejsca teraz Dzbany w natarciu, Sarafiński, mamy 1-0.
Ale dobra, to jest nieważne, nieistotne, bo teraz i tak jest szansa i jest bramka! Takie łatwe. Już jest uderzenie, ależ petarda! Pusta bramka, będzie okazja, będzie 2, 2, 2 do 0. 17 Dawid Kuźmiński z 20.
Z pojedynku z Łysikiem jeszcze Spychalski, mamy bramkę! Kontra Habana Toruń, tutaj myślę, że będziemy mieli, ale o tym może za chwilę.